Jeśli zwrócisz uwagę, w Venom: The Last Dance Venom mówi, że on i Eddie mają coś, czego Null potrzebuje. On ma coś, czego potrzebuje. Więc czego Null potrzebuje od nich? Mam dwie teorie. Pierwsza jest taka, że w Spider-Man: No Way Home widzieliśmy, że z powodu zaklęcia doktora Strange'a Venom przybył na Ziemię sześćset szesnaście przez multiversum. Venom był jedynym symbiontem, który podróżował przez multiversum. Żaden z innych symbiontów nigdy nie podróżował przez multiversum, więc może Null chce mieć dostęp do multiversum, więc potrzebuje Eddiego i Venoma, aby mieć tę moc. Druga teoria jest taka, że w komiksach i filmach Venom i Eddie Brock mają najlepszą więź w porównaniu do innych symbiontów. Dlatego są bardzo potężni i byli w stanie pokonać potężnych symbiontów, takich jak Riot i Carnage. Dlatego możliwe jest, że Null jest uwięziony w jakimś miejscu i potrzebuje zarówno Venoma, jak i Eddiego ze względu na ich silną więź, aby go uwolnić.